Dorota Łosiewicz, to jest telewizja wPolsce.pl, Gorące Pytania. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj ze mną w studiu dwie posłanki. Pani Anna Maria Siarkowska, posłanka Prawa i Sprawiedliwości, i pani Dorota Arciszewska-Mielewczyk. No już niestety była posłanka Prawa i Sprawiedliwości, z Senatem się nie udało, ale wciąż aktywny polityk. A porozmawiamy o mamach posłankach.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak to połączyć? Zacznijmy od kilku zdjęć z kampanii przed Państwem pani <clears throat> Anna Maria Siarkowska i ta kruszynka i Hiacynta.
I Hiacynta.
To są zdjęcia z kampanii. Między innymi pani Anna Maria Siarkowska prowadziła kampanię, mając o właśnie takiego małego bobaska pod pachą. Pani poseł, jak to było? Jak się prowadzi kampanię z takim małym człowiekiem na ręku? Dodajmy, że to czwarte pani dziecko. Pani poseł Dorota Arciszewska-Mielewczyk ma dwójkę już dość dużych dzieci, a pani jedno...
Zawsze będą małe.
<laughs> Zawsze będą małe. Pani ma jedną osiemnastkę, no i potem w różnym wieku, a ten maluszek aktualnie 3 miesiące, tak? O, Hiacynta.
Tak, 3,5 miesiąca Hiacynta.
Jak to było, pani poseł, kampania z takim maluchem pod pachą?
Była ciężka pod różnym względem. Oczywiście Hiacynta dała radę, bo naprawdę bardzo mi pomagała. Była mega grzeczna, mega cierpliwa, bardzo wspierała.
Wspierała, tak? <laughs>
Jestem jej ogromnie wdzięczna, bo z innym dzieckiem, tak prawdę mówiąc, marzyłam o chłopcu, bo już mam trzy dziewczynki. Marzyłam o czwartym chłopcu, była dziewczynka, ale jestem bardzo wdzięczna, że to jednak dziewczynka, bo z chłopcem chyba by nie było tak łatwo.
Błogosławiony między niewiastami ten mąż.
Oj, nie, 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 nie byłoby, chłopcy są znacznie trudniejsi, ale to...
Chłopcy są tak, bywają trudniejsi. Natomiast Hiacynta naprawdę dała radę. Jeździłyśmy w wiele miejsc. Dawała radę na dożynkach, dawała radę podczas moich publicznych wystąpień, kiedy występowałam z nią na rękach nawet.
A karmienie piersią, pani poseł? Jak to było? Pani publicznie karmi piersią, nie przeszkadzało?
Tak, karmię piersią.
Co wyborcy na to, na przykład i koledzy politycy?
Mhm. Publicznie karmię piersią oczywiście, ale staram się, żeby to jednak były takie miejsca, w których dziecku również byłoby dość spokojnie, dość wygodnie.
Mhm.
To znaczy nie mam problemu, żeby karmić na przykład na ławce w parku, czy też, nie wiem, w środkach komunikacji publicznej.
To ociepla wizerunek trochę, co? To takie... <laughs>
Natomiast nie zdecydowałam się, prawdę mówiąc, na przykład na karmienie na sali sejmowej. Wychodziłyśmy. Wiem, że inne panie poseł w krajach na przykład Europy Zachodniej były takie, które karmiły.
No właśnie. W Parlamencie Europejskim.
Tak, ale Hiacynta jest taka, że myślę, że tutaj ona mogłaby jednak ta duża liczba ludzi wokół i ta atmosfera na sali sejmowej wpływałaby negatywnie na nią i myślę, żeby jej przeszkadzała.
Mhm. Mogłaby przeszkadzać.
Dlatego tutaj dla dobra dziecka po prostu wychodziłyśmy w ustronne miejsce.
Pani poseł Dorota Arciszewska-Mielewczyk, pani jest pierwszą sejmową mamą w ogóle. Pani jest pierwszą posłanką, która urodziła dziecko. Prowadziła pani też kampanię w ciąży swego czasu. Jak to było, pani poseł?
Ja trochę zazdroszczę mojej koleżance, bo ja mówiłam wcześniej, że nie było Twittera, nie było Facebooka, nie było iPhone'ów, nie można było robić zdjęć, więc ja mogę tylko na uprzejmość dziennikarską liczyć i szukać, lub nie, tak, lub szukać gdzieś w archiwach.
Lub nieuprzejmość pewnie, jak znam życie.
No nie było łatwo, natomiast dzięki świętej pamięci Maciejowi Płażyńskiemu dostałam taki dwuosobowy, bo to nie jest apartament, tylko dla gości takie miejsce, bo wcześniej mieszkałam nad garażem, gdzie nie mogłam sobie ze spalinami, będąc w ciąży, poradzić, szczerze mówiąc, to było dla mnie trudne do zniesienia.
Mhm.
Ale te warunki dla kobiet w ciąży w Sejmie wciąż są te same, więc panowie tak rozmawiali, rozmawiali.
No, pani Kornelia Wróblewska mówiła, że wywalczyła kiedyś jakiś taki pokoik, większy pokój, że mogła łóżeczko wstawić, ale zasadniczo szału nie ma.
Tak, ja miałam właśnie takie... Nie, szału nie ma, miałam takie właśnie dwa pokoiki, bo ja przyjeżdżałam albo z teściową, albo z mamą, musiałam przywozić wanienkę. Poza tym nie było jeszcze nawet tych udogodnień jak air condition, czyli myśmy właściwie w pokoju byli nasłonecznionym, który miał 40 stopni ciepła. To proszę sobie wyobrazić, w jakim stanie było moje dziecko, moja teściowa, starsza osoba, która w tym upale musiała wytrzymać. To było trudne, dlatego że było to niepopularne. Nie wiadomo było, co z nią teraz zrobić, prawda? Bo tak, urlopu się nie bierze, bo trzeba pracować.
Mhm.
Więc ja byłam posłanką za czasów AWS-u, a jak państwo pamiętają, tych reform było trochę dużo, no to Maciej Płażyński święty powiedział: Dorota, jedziesz. To ja wsiadałam w samochód i jechałam. I ja byłam na każdym posiedzeniu 12 dnia po porodzie, już z moją Zosieńką byłam w parlamencie. Z wózeczkiem chodziłam, ale ja nie jestem jakby zwolennikiem chodzenia do wielu miejsc, gdzie jest dużo posłów, dlatego że te bakterie jednak troszeczkę inaczej podchodzę, żeby to dziecka nie narażać, a my na tych salach sejmowych też się tam wszyscy wymieniamy bakteriami albo w miejscach, gdzie pijemy kawę.
Mhm. No wiadomo, jak to w miejscu publicznym.
Więc troszeczkę wolałam jakby pójść, żeby teściowa poszła na spacer, czy ja wychodziłam. Niemniej jednak uważałam, bo to było, może to powiem, bo najpierw jak byłam w ciąży i mówili, i startowałam, to mówiono, za młoda pani jest, najpierw niech się pani życia nauczy, a potem startuje. Jak już urodziłam, teraz to niech pani w domu siedzi, wychowuje dziecko. Więc nigdy dla niektórych nie było dobrego.
A teraz?
A teraz no było, minęło i ciągle słyszę, a ty już masz duże dzieci, ale te dzieci nie pamiętają innego życia, bo one, ja byłam zawsze w polityce i one czy były małe, czy są teraz większe, one są zawsze małe, bo one dorastały i nigdy mnie w domu nie było. Nigdy mnie nie było w domu, więc to jest taka dla dzieci bardzo ciężkie, a teraz jestem wdową, to już w ogóle muszą same sobie radzić.
No właśnie wydaje się, ale wydaje się pani poseł, że jest pani wdową, ale wydaje się, że wiek powinien być teraz pani atutem. Powinna pani w jakichś kręgach doradczych teraz zasiadać.
Ależ ja się bardzo...
Jak to będzie? Do Senatu pani się nie dostała, jaka będzie przyszłość?
Tak, zrobiłam bardzo dobry wynik. Startowałam do Senatu, choć w Senacie byłam dwukrotnie. Oczywiście zawiązanie współpracy wszystkich partii opozycyjnych.
Wszystkich przeciwko Prawu i Sprawiedliwości?
Tak, wszyscy na jednego. I tak mam satysfakcję, że taki wynik osiągnęłam, bo on jest bardzo dobry. No nie mam je w Senacie, spróbowałam, nie poszłam na łatwiznę, niektórzy mówią, ale to wyzwanie podjęłam. Tak trzeba było zrobić, natomiast mam nadzieję, że no, będę mogła służyć pomocą i będę gdzieś funkcjonować, żeby pomóc.
Że doświadczenie znajdzie,
Tak, bo to nie jest nie tylko parlamentarne, ale też w mojej branży, czy gospodarki morskiej, czy przedsiębiorczości. Ja bowiem łączę te dwie cechy, więc jestem też praktykiem nieoderwanym od rzeczywistości. A 22 lata w parlamencie, no to jak ktoś był 22 lata, to może sobie wyobrazić, jakie to jest dzisiaj zmiana, choć niektórzy mówią, moja mama na przykład, że odpoczniesz, bo ty taka nerwowa jesteś.
będzie lekki szok. Tak, tak, na początku kazali odpoczywać i teraz każą odpoczywać.
Teraz będziesz, może tak miało być.
Pani poseł Siarkowska, proszę powiedzieć, jakie warunki są w parlamencie dla mam z małym dzieckiem? Czy ma pani kącik do karmienia? Czy ma pani łazienkę z przewijakiem, pokój do dyspozycji?
Mhm. No właśnie, tak.
Sama sobie zorganizowałaś, czy ktoś?
Nie jest bardzo źle, ale mogło być lepiej. Powiem tak, są dwa pokoje co najmniej, w których mama z dzieckiem może, do których może się udać. One są w hotelu poselskim, w domu poselskim.
W domu poselskim. Mhm.
Jeden jest taki dosyć wygodny, raz w nim byłam.
To takie dla gości są.
Tak, taki większy nawet i z pralką i taki mini nawet powiedziałam, że apartament naprawdę bardzo fajny, ale on jest, bardzo
Tak. Mhm.
Ja to nie wiem, czy to nie jest właśnie ten, który pani poseł Kornelia Wróblewska wywalczyła.
często jest zajęty.
Czy to nie jest właśnie...
Bardzo możliwe, bardzo możliwe.
Mhm.
I jest jeszcze drugi.
Wywalczyła, jak pani powiedziała, wywalczyła.
Tak, no wywalczyła.
Jest jeszcze drugi taki mniejszy pokoik, taki standardowy jak każdy inny pokój poselski, ale z łóżeczkiem i z przewijakiem i z niego najczęściej korzystam.
Mhm.
Natomiast przyznam się,
Na poziomie 1000 chyba tam był taki, tam nasza pani minister była.
<laughs> to na poziomie 1000 to właśnie był taki super.
Tak, bo ja byłam 1012, pani minister ochrony środowiska też właśnie.
Tak, w każdym razie do tych pokoi trzeba się jednak udać aż do nowego domu poselskiego, czyli do hotelu poselskiego.
Golińska miała tam pokój.
To jest dosyć daleko. Od sali sejmowej to jest dosyć daleko.
Mhm.
Nie ma takich warunków, żeby gdzieś przy sali sejmowej spokojnie dziecko przewinąć, czy spokojnie go nakarmić.
Dobrze. Pani poseł, z list jakiej partii?
Myślę, że to jest jeszcze rzecz do zrobienia.
<laughs> Właśnie, z list jakiej partii pani startowała?
Ale to...
Z list Prawa i Sprawiedliwości.
Tak, jaka partia ma większość w parlamencie?
Prawo i Sprawiedliwość.
<laughs> Pani Doroto, kuje pani żelazo, póki gorące.
Co pani zrobi? Co pani zrobi w tej sprawie, żeby przyszłe mamy posłanki miały po prostu lepiej w parlamencie? Bo to nawet nie tyle ustawą, co tak naprawdę trzeba by było w marszałka Sejmu przekonać do jakichś rozwiązań.
Jest kilka tak naprawdę rzeczy, nie tylko ta, które należałoby podjąć, żeby kobiety w ciąży, czy też kobiety z dziećmi małymi
Nie tylko posłanki, nie tylko posłanki, bo też chodzi o
Mhm.
miały lepsze warunki w Sejmie do pracy.
pracowników. Mm.
I myślę, że to jest jednak sprawa nie tyle partyjna, to nie jest sprawa kwestii Prawa i Sprawiedliwości.
Oczywiście.
Ja mam takie marzenie, żebyśmy jednak w ramach pewnej współpracy kobiecej na forum parlamentu w tę sprawę się zaangażowały.
Mhm.
Ale to nie jest tylko sprawa kobieca, ponieważ tutaj decydentami często byli panowie marszałkowie, a z tego, co się zorientowaliśmy, bo ja zawsze tak myślałam, że to nie tylko dotyczy pań posłanek, ale to też są pracownicy przecież kancelarii, też są młode panie, które chciałyby to pogodzić.
No i to chyba jest możliwe.
Wiem, że jeżeli chodzi o przedszkola czy jakieś dostępność do placówek, bo też dyplomaci takowe mają w Warszawie, to musiałoby być to na prawach, które obowiązują w mieście stołecznym Warszawie. Tu się zaczęły komplikacje, więc chęci było, panowie porozmawiali, porozmawiali i się <laughs> rozeszli.
I się rozeszli.
Więc to nie tylko, bo i tyle mówią o polityce społecznej, że przecież tyle dla nas są w stanie zrobić, to mi się wydaje, że ja bym tutaj pole do popisu jednak też zostawiła panom, żeby tutaj zorientować.
No ale to teraz trzeba te chęci na czyny, tak. To ja w takim razie wspieram aktywność polityk, matek polityczek. Matko, to jest takie straszne słowo, nie.
Nie. Panie polityk, pani poseł
<laughs> Pani
Tak.
i osób zaangażowanych w politykę i w pracę w parlamencie.
polityk, o tak. Tak jest. Teraz mam do pani poseł Siarkowskiej pytanie, bo pani Arciszewska już odpowiedziała, jak to jest być mamą posłanką. Polityka to chyba nie jest dobry zawód dla kobiet. Nie szczególnie łatwy.
Nie, no, łatwy to nie jest, ale nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Natomiast myślę, że kobiety mają po prostu nieco inne spojrzenie na niektóre kwestie niż mężczyźni.
Wszystko się da pogodzić.
Inaczej rozmawiają, inaczej do tego podchodzą. To jest po prostu trochę coś innego, tak? Ale to jest nasz kobiecy punkt widzenia i jak najbardziej polityka jest dla kobiet. Ja bym bardzo chciała, żeby coraz więcej kobiet się w politykę angażowało. Natomiast faktem jest, że nie każda kobieta to czuje, nie każda kobieta w ogóle ma ochotę spotykać się z takimi dużymi, z dużą presją też społeczną, z dużymi problemami, które niestety musimy się w polityce mierzyć.
I chcę.
Mhm.
No i w której cała rodzina jest właściwie.
Jest to obciążające. Tak, jest to obciążające nie tylko dla kobiety, ale dla całej rodziny.
Dla całej rodziny.
Ale są takie kobiety, które są silne psychicznie i dla takich kobiet na pewno jest miejsce w polityce.
<laughs> Takie kobiety są u mnie w studiu właśnie, pani poseł.
Ja powiem tak, nie da się tego zawodu wykonywać bez zgody rodziny.
Mhm.
Dlatego, że wszyscy są wystawieni na piedestał i właściwie zainteresowanie i koszty wykonywania naszego zawodu ponoszą też bardzo dzieci. O tym się w ogóle nie mówi, natomiast w zależności do jakiego ugrupowania rodzice należą, to jednak jest bardzo duża presja, o tym się nie mówi.
Mhm.
Warto by zrobić o tym program, bo to jest też uczenie takiej tolerancji.
Hejt jest chyba po wszystkich stronach tak naprawdę.
I jeszcze jedno, co chciałam powiedzieć. To jest trudne.
pogodzenie, dlatego że ja kiedyś się ze mnie koledzy śmiali, że ja na dwa telefony, tak, bo jeden był babcia, tutaj dziecko, tu gorączka, czy już spadła, albo jeszcze ułamki tłumaczyłam, odprawiając się na lotnisku. Takie jest życie, można to pogodzić, ale my też musimy stwarzać warunki, a nie tylko rozmawiać, bo tu ja bym nie dzieliła na kobiety i mężczyzn i mężczyźni często mówią, że jeżeli w partii jest więcej kobiet, to ta polityka społeczna będzie na wyższym poziomie. To jest bzdura. Ja myślę, że my wszyscy jako...
Ale nie zawsze kobiety się polityką społeczną zajmują.
Właśnie, nie każdy chce się zająć, a po drugie naprawdę to jest wspólny nie
Mhm.
Niektóre kręci armia na przykład.
chcę mówić interes, bo każdy, mówimy o rodzinie właśnie, o funkcjonowaniu i o tym, żeby kobieta nie musiała wybierać. Czy ona chce siedzieć w domu, być politykiem i że jest politykiem, to dlatego nie może mieć dzieci i normalnie uprawiać tego, bo to zawód jest w pewnym sensie.
To dotyczy każdego zawodu tak naprawdę.
Więc to dotyczy każdego zawodu.
Mojego także tak naprawdę.
Oczywiście. I ja bym tu nie dzieliła, natomiast bez akceptacji rodziny, a jest to trudne, nie można wykonywać tej pracy, bo ona jest bardzo obciążająca też psychicznie i często się więcej ma czasu dla obcych niż dla dziecka.
Tak jest. Niż dla dzieci. Pani poseł Siarkowska.
Ale myślę też, że powinniśmy powalczyć o taką akceptację społeczną dla kobiet w ciąży i z małymi dziećmi, które są aktywne zawodowo. To nie dotyczy tylko polityki, tylko wszystkich tak naprawdę zawodów.
Mhm. Dokładnie.
Myślę, że dzisiaj się mierzymy z takim dużym wyzwaniem, które polega na tym, że z jednej strony oczekuje się od kobiet, że będą jednak <clears throat> aktywne zawodowo, że będą
Walczę o to od paru dobrych lat.
Tak.
to karierę robiły, a z drugiej strony jest tutaj pytanie, pojawia się pytanie, a kiedy jest ten czas na macierzyństwo?
Mhm.
I to macierzyństwo się cały czas odkłada. Myślę, że to jedno i drugie da się
No jak pani słyszała, nigdy nie ma dobrego czasu.
Nie, nigdy nie ma dobrego czasu.
pogodzić, ale to też musi to być mocno obecne w przestrzeni publicznej, że macierzyństwo nie jest sprzeczne z karierą zawodową, że jedno i drugie można pogodzić.
Da się, tak. Tak. Z jednej strony chcemy właśnie tej normalności, ale też ja nie chciałabym, żebyśmy my musiały na siłę, tak jak z karmieniem, tak, że akurat tu karmię, bo pokażę na przykład, bo czasami nam aż było niezręcznie, ponieważ niektórych to na przykład raziło, albo i nie chciałabym wchodzić w takie dyskusje, wolałabym, żeby była taka akceptacja, natomiast ja, jak powiadam, ja w pewne miejsca jako poseł dzieci nie prowadziłam, bo się bałam, że zachorują albo że po prostu nie jest to miejsce dla nich i nie robiłam tego na przykład na siłę.
Mhm. Mhm.
Też bym uciekała od takiego jakby epatowania, bo niektórzy tak nas też szufladkują, że my na siłę coś robimy. Nie. Dlaczego? My chcemy być z tym dzieckiem. Ja wiem, ile ja nie byłam z moimi dziećmi przez to, że jestem w parlamencie. Nikt mi tego czasu nie zwróci, więc naprawdę wykorzystujmy każdy moment bycia z naszymi pociechami.
Tu musimy niestety tutaj postawić kropkę. Chciałam jeszcze zapytać o hejt, ale już być może następnym razem jeszcze będzie okazja porozmawiać.
Prosimy, żeby naprawdę oszczędzono nasze dzieci, bo możemy napisać na ten temat książkę.
Tak jest. Anna Maria Siarkowska, posłanka Prawa i Sprawiedliwości, Dorota
Dziękuję ślicznie.
Bardzo dziękuję.
Arciszewska-Mielewczyk, była posłanka Prawa i Sprawiedliwości. Rozmawiałyśmy o mamach, posłankach. Dziękuję serdecznie moim gościom, a już za chwilkę porozmawiamy o tym, czy polska młodzież skręca w lewo. Zostańcie Państwo z nami. Dziękuję.